Cześć wszystkim. Dzisiaj plan na film. Dzień z mojej pracy. Zaczynamy dzień. Jestem w Cytrynce. Próbowałem coś tam wcześniej nagrać, ale jest jeszcze ciemno, bo jest dopiero wpół do siódmej. Więc odpalamy cytrynkę. Zobaczymy, czy da rady. Dała radę. Dała radę cytrynka. Znowu było przez moment ciemno. Dobra, idę odśnieżać i widzimy się przy następnym samochodzie. Tak pada sobie śnieg. Jestem przy busie. Fajnie migają te właśnie śnieżynki. Tak mam zaśnieżoną szybę, więc czas odśnieżyć i do roboty. Dobra, jestem w busie. Odpalam. Pierwsze grzanko. Drugie grzanko. Pokazuje, że oblodzona nawierzchnia, drogi mogą być śliskie. Palimy. Proszę. Temperatura taka. -1. Kilometrów mamy tyle. Dzisiaj mamy Mikołajki. Dzieci już prezenty dostały, ja też. Także dobra, teraz trzeba odśnieżyć. No i szyba odśnieżona. Nie nagrało się. Myślałem, że włączyłem nagrywanie, a się nie nagrało, jak się odśnieżałem, ale odśnieżona szyba. Lecimy się ładować. Już dojechałem na miejsce. Teraz zobaczymy, czy jest rampa wolna. Nie ma rampy. Dobra, czekamy na rampę. Będziemy się ładować, idziemy po plan. Kolejka pod rampą już jest zajęta. Teraz idę po plan i trzeba będzie się ładować. Plan już mam. Dzisiaj mało towaru. Lecimy sobie. Taka pogoda. Tutaj wchodzimy na magazyn. Magazynu nie będę Wam pokazywał, bo nie mogę.
No co, ładuję się i jak już będziemy jechać, się widzimy. Na razie. Już to stoję pod rampą. Jeszcze jedną paletkę znajdę i się ładuję. Już załadowany. I idę zamykać auto, jedziemy. Bus załadowany. Trasa ustalona. Albo odwrotnie. Trasa ustalona, bus załadowany. Jedziemy. Go. Już jesteśmy w drodze. Lecimy na pierwszy punkt. Mamy 17 minut. 20 minut minęło, jesteśmy na pierwszym punkcie. Idę sprawdzić, bo to chyba kioszczek tutaj w markecie. Pierwszy punkt już zaliczony. Lecimy na następny. Jesteśmy w następnym punkcie. I tutaj będzie półpaletka. Pakujemy i jedziemy dalej. I tutaj tą półpaletkę ściągamy i jedziemy dalej. Drugi punkt zrobiony. Już jestem w trasie, bo tutaj pozdrawiam szefa. Konrado pozdrowienia. Bo rozmawialiśmy przez telefon, dlatego nie z miejsca, a z trasy. Dobra, lecimy dalej na trzeci punkt. Jesteśmy na trzecim punkcie. Półpaletka do ściągnięcia. Lecimy dalej. Ta paletka do zrzucenia. Jakaś chyba sprężarka czy coś takiego. I jedziemy na to. I jeszcze tyle zostało. Trzeci punkt zrobiony. Teraz nowym skanerem trzeba zeskanować. Skanujemy, wpisujemy i jedziemy dalej.
Dojeżdżamy do następnego punktu. Następna paletka, teraz już większa. Zrzucamy. Mam nadzieję, że pójdzie szybko cała akcja załatwiona. Jesteśmy już prawie na miejscu. Pudełko zapaliło. Jedziemy dalej. Kolejny punkt zrobiony. Jedziemy na następny. Kolejny punkt zrobiony. Myślałem, że będą problemy, bo nie miałem dokumentów do palety, a powinny być, ale szybko poszło. Lecimy teraz Carrefour. Na razie. I jestem już pod Carrefourem. Mam nadzieję, że nie mają przerwy. Nie mają. Dobra, to chyba powinno szybko pójść. Wpad i wypad. Następny punkt, czyli Carrefour zrobiony. Lecimy dalej, tylko trzeba teraz najpierw zadzwonić, tylko muszę tutaj sobie powklepywać. Zadzwonię, dowiem się gdzie to jak. I lecimy dalej. Na razie kolejny punkt po Carrefourze zrobiony. Także teraz będzie chwila przerwy. Zrobię sobie tam z tym skanerem, powrzucam numery. No i lecimy dalej. Mała przerwa na śniadanie. Jedziemy po pierwszy odbiór dzisiaj. Już dzisiaj mam jeden już zaplanowany, a ten taki bez planu, ale go zabieram. Już prawie jesteśmy po odbiór. Paletka ponoć stoi i czeka. No i jest. Zabieramy. Ostatni punkt zrobiony, odbiór też od razu zrobiony. I lecimy na Chojnowskie Łańcuchy. I już jestem na ostatnim odbiorze, prawdopodobnie. Takie to miejsce. Chojnowskie Łańcuchy.
Łańcuchy załadowane. Jeszcze jeden odbiór mi doszedł. Jedziemy zobaczyć, czy tam będzie to. Jak będzie, to zabieramy, jak nie, to nie. Zobaczymy, co tam jest. Zobaczymy. Jedziemy. Już dojeżdżam do tego miejsca. Zaraz zobaczymy, czy mają gotowe. Jak mają gotowe, zabieramy i jedziemy. Na razie. Dobra, okazało się, że mieli zrobione, załadowane. Jedziemy z powrotem na firmę. Teraz rozładować. Rano był załadowany, a teraz rozładowany. No to już rozładowane. Teraz do biura rozliczyć papiery. Dokumenty rozliczone. Teraz do wozu, na firmę i do domu. No tak. Już po robocie. Już w cytrynce sobie siedzę, odpaliłem, grzeję sobie ją. A zanim ruszę, dobra, niech sobie grzeje. Wszystko już zrobione, wszystko rozliczone. Tak wygląda mniej więcej dzień mojej pracy. Mniej niż więcej. Tyle, ile mogłem pokazać, to pokazałem. Pozdrawiam wszystkich ze swojej pracy przy okazji. No i co? Jak dotrwałeś do tego momentu, to wiadomo, łapka. Jak nie subujesz, to zasubuj. Jak cyferki rosną, jest fajnie, podoba mi się to. A te cyferki rosną masakrycznie. Więc co? Pozdrawiam i do następnego. Nie wiem jaki film, ale jakiś będzie. Pozdro.